Bruno Fernandes, Lisandro Martinez, Christian Eriksen, znowu ta trójka piłkarzy w rozegraniu. Bruno Fernandes, odskoczyła piłka Dalotowi, strzał i gol Christian Eriksen! 1-0 United!
Mówiliśmy, w XXI wieku były mecze, które zapadły w pamięć. Eriksen ma teraz trochę przestrzeni, Duńczyk przyklejony do linii bocznej. Rashford, 7. minuta spotkania. Marcus Rashford, Rashford kapitalnie wszedł w pole karne, gol! Gol! Jak on to zrobił? Marcus Rashford, 1-0 dla United.
Ależ poszedł pewny siebie do przodu Marcus Rashford. Ależ to się oglądało. Pytanie, czy było w tym trochę przypadku? Być może, ale najważniejszy jest efekt. Po dobrym początku Porto to United. To jest jego cel. Też trener, który pięknie się rozwinął w ostatnich latach z trenera defensywnego na trenera ofensywnego.
Szansa teraz dla United. Eriksen po raz kolejny do Rashforda. Rashford tym razem zagrywa, Rashford, gol! Przeszła znowu ta piłka przez ręce Diogo Costy. Co on tutaj dzisiaj wyrabia?
Tobias Stieler wyraźnie pokazuje na zegarek. Była bramka i nie ma żadnej dyskusji. Nie ma dyskusji z technologią, a Diogo Costa będzie miał po tym meczu koszmary.
A jego piłkarze szukają tutaj remisu. Christian Eriksen, podniesiona piłka, gol! Maguire! On bohaterem United!
Właśnie to miałem powiedzieć, zastanawiając się nad zasadnością zmiany środkowych obrońców. Czy przypadkiem ten Hag ich nie wpuścił po to, żeby w ofensywie przy stałych fragmentach
Nie dał się przepchnąć Hiszpan. Wycofana piłka przez Argentyńczyka. Ponownie Garnacho. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Diallo! I bramka! Jest! Jest trafienie! Jest gol Iworyjczyka. Wreszcie to się udało. Ten mocny początek drugiej części spotkania daje bramkę Czerwonym Diabłom.
Ale
Bruno Fernandes, Eriksen, nie przeszła jednak piłka za nisko. Duńczyk tę futbolówkę zagrał, ale teraz walczy Diallo, Diallo poradził sobie Diallo! Co to była za akcja, co to było za uderzenie? Diallo, Diallo z drugim golem.
tak muszą grać właśnie zawodnicy ofensywni w Manchesterze United. Brać odpowiedzialność na siebie za zdobywanie bramek. I to zrobił Diallo. Akcja indywidualna tego zawodnika, przede wszystkim zakończona doskonałym uderzeniem, chyba nawet bardziej technicznym. On poszukał tego Strzału w kierunku dalszego słupka.
Ale zobaczmy, nie zrezygnował. Naciskał rywala. Tutaj mógł się przewrócić, szukać rzutu wolnego, ale chciał do końca tę akcję poprowadzić. Chciał ją zakończyć strzałem i to zrobił. I poza zasięgiem Dominika Kotarskiego. Jeszcze lekki rykoszet, ale to w ogóle nie jest istotne w całej tej sytuacji. Cała nagroda, cały splendor spada na Iworyjczyka. Nie tylko dlatego, że Antony pchnął tę akcję nieco do przodu. Brazylijczyk. No to nie jest jego dobry sezon. Zresztą poprzedni też nie był jakiś wyjątkowo dobry. Jest pressing. To, czego będzie wymagać Amorim. No tutaj podjął duże ryzyko bramkarz i to będzie gol! Co za sytuacja, ależ błąd w pierwszej minucie spotkania. Nikita Halkin. Zmarnowana naprawdę świetna szansa po tym przechwycie Ugarte dla Manchesteru United. Mazraoui efektownie minął rywala, jakby ta piłka była przyklejona. Tutaj szansa dla Hojlunda i jest wyrównanie. 49 minuta. Duńczyk trafia nie po raz pierwszy dzisiejszego wieczoru. Trafienie duńskiego napastnika, tym razem dla United.
Ale mieliśmy też taką serię podań.
No Antony, wiadomo, to jest wielkie rozczarowanie generalnie jego postawa, ale teraz zobaczmy, Diallo kapitalnie to zrobił.
I gol! 1-1, bramka, bramka po wejściu na boisko Masona Mounta.
Ale w końcu wygrany pojedynek i to jest bramka, którą wypracował Diallo. Zaczęło się od Anthony'ego, który... Kapitalna sytuacja, byłaby to pewnie bramka kolejki w Lidze Europy. No czekamy na powtórkę, bo warto to oglądać do znudzenia. Kolejna sytuacja.
I teraz kolejna okazja już zamieniona na gola. Diogo Dalot, 60. minuta, United na prowadzeniu.
Diallo.
Dobrze, Turrientes, Oyarzabal. Oyarzabal do Oscarssona. Ale ma dzisiaj...
O jedno tempo za późno.
Ale też ma dzisiaj takie problemy z przyjęciem piłki. Ori, Oskarsson, choć to podanie nie było zbyt przyjemne, a tymczasem Bruno Fernandes. Fernandes! To jest jego wieczór! Byłem przekonany, że Dorgu będzie uderzał.
No, on chciał uderzać.
Hojlund, Rasmus Hojlund, Hojlund, Dalot! 4-1!
Na łopatkach są gracze Realu Sociedad San Sebastian.
Ale Hojlund teraz jego trzeba pochwalić, bo asysta, palce lizać, idealnie zagrał, wiedział, gdzie jest kolega ustawiony w polu karnym.
Potężne gwizdy na Groupama Stadium. Dośrodkowanie Portugalczyka w środek bramki, jest jeszcze strącenie głową Yoro. Yoro 1-1 w ostatniej akcji pierwszej połowy. Czerwone Diabły odrabiają tę jednobramkową stratę. No. Lindelof. Ależ tutaj to wyglądało obiecująco. Ta długa piłka od Szweda, a teraz Bruno Fernandes. Zirkzee! Zirkzee, 88. minuta spotkania. United prowadzi w Lyonie 2-1 na kilka minut przed końcem spotkania. Kolejna asysta. I raz jeszcze Bruno Fernandes, znów prawą stroną Garnacho, jeszcze na środek pola karnego, ależ to pograli! Co za akcja, 10. minuta spotkania, Ugarte, a więc, no umówmy się, nieoczywisty strzelec United obejmuje prowadzenie.
Ale to klepnęli rzeczywiście gracze United.
W europejskich pucharach Tolisso po tej żółtej kartce, którą zobaczył przed momentem, a tutaj szansa na drugiego gola. Højlund trafia! Trafia! Diogo Dalot, skąd on się tutaj wziął? 46. minuta i to tym razem piłkarze United w doliczonym czasie zadają cios rywalowi. Jeszcze starają się tutaj coś wskórać o szwajcarskiego sędziego, piłkarza Olimpiku. No to teraz United chce to rozstrzygnąć bez rzutów karnych. Casemiro, gol! Harry Maguire! Co tutaj się dzisiaj dzieje na Old Trafford? Niesamowite rzeczy, nieprawdopodobne historie. Kto przyszedł, ten nie żałuje, kto nie widział, będzie gorzko żałował.
Klasyczna dziewiątka Maguire. I Onana tutaj w tańcu radości. No rzeczywiście dramaturgia tego spotkania jest niesamowita. Z piekła do nieba i odwrotnie, można powiedzieć. No tutaj oczywiście to wszystko jeszcze będzie sprawdzane, czy tam nie było jakiegoś przewinienia, czy nie pomagał sobie, czy spalony, czy nie pomagał sobie gdzieś tam ręką w wywalczeniu tej pozycji.
Czy nie było spalonego?
Garnacho jednak sobie poradził. Maguire na pozycji prawoskrzydłowego. Maguire, zobaczmy jaka kiwka. Raz jeszcze Maguire. Maguire centra i gol! Casemiro!
Diallo, pierwszy przeciwnik minięty. Diallo, podcięta piłka, Mount! Nie, chyba taki był cel tej główki Masona Mounta. Zobaczmy, co zrobi Leny Yoro. Yoro, duża swoboda. Mount! Mason Mount!
Czy to jest odrodzenie tego piłkarza? Pamiętamy świetne występy w Chelsea, potem też zmiana klubu. Przyszedł do Manchester United, kontuzja, ale nie mógł wrócić do swojej wspaniałej dyspozycji. Bramka w meczu przeciwko Brentford i teraz kontynuacja. Bardzo ważne trafienie tego zawodnika, ale w sposób, w jaki to zrobił, ten dribbling, to obrócenie się, przygotowanie piłki do uderzenia i poszukanie narożnika było po prostu na najwyższym poziomie.
Tutaj widzimy, trochę się źle spozycjonował, ale tutaj został cały czas Mason Mount. Na plac gry Maguire, wiemy, że on jest w polu karnym przeciwnika groźniejszy. Uwaga i gol! Casemiro! Tak jak tydzień temu na San Mamés. Zdąży Julen Aguirre Zabala, ale teraz jest pusta bramka i to jest gol! Niesamowite! 4-1! Mason Mount! I wreszcie mógł się uśmiechnąć Ruben Amorim po raz pierwszy podczas tego wieczoru.
Ale z jakim spokojem. Po prostu przyjął tą piłkę, wyczekał, przymierzył i posłał piłkę idealnie do bramki, choć wiemy dobrze, że strzały z tak dużej odległości to też nie są łatwe do zrealizowania.
Odrodzenie, reinkarnacja Masona Mounta zgłasza dzisiaj poważny akces do pierwszego składu na finał. Atak tutaj Hojlunda, wydawało się, że wszystko jest pod kontrolą.